Potrafię wzniosę się, to naprawdę dobry dzień.
Rogale marcińskie.
Jak w
Tak jest.
Mówię sobie, siłę masz i nie przegraj, wygraj grasz, ale w pokonanie siebie.
Dlatego proszę nas jeszcze nie opuszczać. Za kilka minut nastąpi występ chóru, a w międzyczasie życzę smacznego.
Mam przyjemność przedstawić Rivendell Chór z Gimnazjum nr 3 w Oławie pod moim skromnym kierownictwem. Mamy nadzieję, że zapewnimy Państwu miłą i ciepłą atmosferę i dużo wrażeń muzycznych. Zapraszamy na koncert.
Będzie wręczenie wyróżnień zasłużony dla gminy Oława.
Po raz drugi w historii gminy od roku 1990 nadane zostaną tytuły zasłużony dla gminy Oława. Pierwsza edycja tych tytułów miała miejsce 2 lata temu z okazji uroczystości 35-lecia powstania gminy. Wówczas Zasłużonymi dla gminy Oława zostali pan Stanisław Kosiński, którego serdecznie witam i pozdrawiam. Ochotnicze straże pożarne działające na terenie gminy Oława i Zakład Doświadczalny Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Oleśnicy Małej. W tym roku w sierpniu zwróciłem się do Rady Gminy z wnioskiem o nadanie tytułu zasłużony dla gminy Oława następującym osobom i instytucjom. Panu Stanisławowi Kałuży, byłemu naczelnikowi gminy Oława i pierwszemu wójtowi tej gminy po wyborach w roku 1990. Drugą organizacją, która odbierze w dniu dzisiejszym tytuł zasłużonego dla gminy Oława, będzie, czy będą ludowe zespoły sportowe. I wreszcie trzeci laureat, wydaje mi się, że najbarwniejszy ze wszystkich laureatów, zespół pieśni i tańca Porębiok.
Przedstawimy Państwu najpiękniejszy blok pieśni i tańców rzeszowskich. To dla Państwa.
Za chwilę, proszę Państwa, będzie miał miejsce kolejny koncert w wykonaniu pani Beaty Koncur, śpiew, pana Krzysztofa Koncur, akordeon i Jerzego Witkowskiego, fortepian.
There is a Savior,
No ja coś nowego nie było, no
what joys express. His eyes are mercy.
Tak, elegancko. No tak się układa.
His word is rest.
Tak? Dawno.
For each tomorrow,
A my się wyprowadzali do
for yesterday,
Olsztyna. Do córki.
there is a Savior
A tam w każdym razie <clears throat> mamy po bratu apartament Olsztyna.
who lights our way.